Żeby nadać smaku naszym sałatkom śledziowym na bazie matiasów, dodajemy różnych składników. Jednym z ciekawszych jest czosnek, a właściwie jego całe ząbki. Dzięki nim nasze śledziki będą miały niepowtarzalny smak. A przygotowanie zaczynam od cebulki szalotki, kroję ją w pół plasterki. Wcześniej wymoczone i opłukane matiasy kroję na większe kawałki. Moje śledziki będą miały pikantną nutę, dodam ją za pomocą papryczki chili, którą kroję w plasterki. Następnie pokrojone matiasy przekładam do miseczki, posypuję dosyć obficie pieprzem ziołowym, dodaję pokrojoną szalotkę, wcześniej wspomniane całe ząbki czosnku, liście laurowe i pokrojoną chili. Całość zalewam olejem, dosyć sporo, i także zwykłym octem spirytusowym. Dodaję troszkę cukru trzcinowego, wszystko razem mieszam. Naszą sałatkę śledziową urozmaici kolorystycznie i smakowo pokrojony szczypiorek. Dodaję go, następnie miskę zawijam w folię i wstawiam do lodówki najlepiej na co najmniej 2 doby, żeby czosnek porządnie zmiękł. Po tym czasie taką już gotową przekładam do miseczek i spędzam bardzo ciekawy, smakowy wieczór. Wy też taki spędźcie, koniecznie robiąc tę sałatkę w domu. A podobne oraz inne przepisy znajdziecie na naszej stronie www.kulinarnatv.pl. A jeżeli chcecie mieć najszybszy dostęp do naszych nowości, to subskrybujcie nasz kanał YouTube.